Baby, I want you to know.
A więc dzisiaj Martyna będzie pierwszy raz w życiu nurkowała z nami, tak? I jesteśmy nad Jeziorem Tarnobrzeskim. Sprzęt już jest złożony, mój. Czekamy na sprzęt dla Martyny, tak? Na jaką głębokość planujesz nurkować? Co? 2-3 metry? Pierwsze nurkowanie? Co? Jakieś 2-3 metry, tak? Dobra. I tak to wygląda. Ale po to jest pianka, żeby ci nie było zimno, wiesz? Tam ci woda napłynie, ale ta woda się ogrzewa od ciała, wiesz? Sprawdzamy, jaka woda. Dosyć wzburzona. Zobaczymy, dosyć mocno wieje. No sprawdźcie ciepło. Co?
Letnia.
Letnia? No to zimna nie będzie, nie? Zobaczymy. Będzie fajnie, nie? Długo nie będziemy nurkować, wiesz?
Ile?
Nie wiem, z 20 minut, z pół godzinki. Zobaczymy, jak będzie ci się podobać. Patrz, jakby na przykład było coś nie tak, to mi pokazuje, że do góry. To znaczy, że wypływamy, ok?
Aha. Tak, to jest do góry, tak, to jest do dołu.
Tak to jest do dołu, tak to jest do góry.
Aha.
No.
Wiem.
Także jeżeli powiedzmy coś będzie nie tak, nie wiem, nie będziesz mogła oddychać, będzie ci za zimno, cokolwiek, to pokazujesz mi do góry i wtedy sobie wynurzamy się i mówisz mi, co jest nie tak i wtedy ewentualnie możemy wrócić, dobra? No. Jak się pokazuje, że wszystko ok? Dobra, a że masz 180 powietrza? 100? 50? I 30. Dobra, a wiesz jak pokazać, że ja chcę, żebyś ty mi pokazała, ile masz powietrza? Jeżeli ja ci pokazuję tak na ręce, to chcę wiedzieć, ile masz powietrza. I wtedy ty patrzysz na swój manometr i mi mówisz, że na przykład masz, nie wiem, tam 50.
Aha.
Jeżeli ty widzisz na swoim manometrze 50, no to mnie wołasz i mówisz mi, że mam 50. Że pokazujesz mi na manometr i 50.
A jak mam...
No mów.
Co?
No coś chciałeś pytać.
Ty powiedziałeś, żebym ja ci mówiła, nie?
Tak.
Ale pod wodą się nie da mówić, bo się nie słyszy.
Żebyś mi pokazywała rękami, tak?
A.
Tak, masz mi rękami pokazywać. Możesz mi powiedzieć, że na przykład coś jest nie tak, nie? Na przykład coś jest nie tak, mam w manometrze 50, nie? Tak, 50, nie?
50 tak czy tak?
50. Tak, tak, wszystko jedno. Albo na przykład możesz mi pokazać, patrz, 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 jak ja ci pokażę tak, to znaczy, że patrz, nie? Pokazuję ci na oczy i na przykład tam jest ryba, tak? Czyli oczy, ryba, tak? Przyjechał nasz sprzęt dla tamten zielony to jest sprzęt dla ciebie, wiesz? No. Także zaraz będziemy nurać. No. <laughs> Fajnie?